Nie chcę na pace jechać.
Dobra.
Nad nami BSP wroga. Nadlatują wrogie śmigłowce zaopatrzeniowe. Zniszczyć je i zabezpieczyć ładunek.
Uważaj, tu może być od cholery gości.
Mamy cel zlecenia. Załatwmy to szybko.
Dobra, pasowałoby Kacper sklep zrobić. Wezmę auto, podjadę, tam zasłonię się, daj na 2 BSP. Lutuj tylko bezpiecznie, uważaj na dachy.
Pancerz tutaj.
Mam torbę już.
Nad nami nasz BSP.
Dobra, robimy ich.
Siądę za kółkiem.
Których?
Oni z duchami są chyba.
Sal?
Czy tych z tyłu? O, to on w strefie jest jeszcze.
Przemieszczam się.
Auto jedzie.
Pojazd wroga!
Wysiedli? Nie, pojechali dołem.
Nad nami nasz BSP.
Patrz, jest.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
Koło ciebie.
No jest na mnie, kurwa, zero ma. A, wbił się we mnie, z tym nie zdążyłem przycelować. Dobra, sianko po nim, kewy, tam maska leżała i z tyłu mamy gościa.
Siądę za kółkiem.
Gdzie miałeś maskę?
To jest druga kubka. Po innych gościach.
Dobra, nie ma.
Ale nie ma maski.
Siądę za kółkiem.
Tu byli goście, przebiegali od górki, widziałeś?
Gdzie mniej więcej?
Na wzniesieniu.
Tutaj?
Panie, wyjadę. Wyjadę, dobra, chodź.
Zbliża się do was chmura gazu.
O, ktoś strzela.
Czas na wykonanie kontraktu minął.
To nie wiem skąd.
Straciliśmy cel.
Dobra, wyjdźmy z tej ciężarówki. Na górze są. To jest bez sensu.
Dobra, chodź, pojedziemy dalej troszkę. Teraz bank będzie w gazie, czekać, tam ktoś jest. Kurwa, tu z dołu czy tu z góry? Gdzieś się bije, słyszałeś? Dobra, zjeżdżamy na dół?
No.
To chodź.
To jedź, jak ja idę.
Darek mnie zaprasza. Dobra, przejadę parę razy, może ktoś wychyli.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Dawaj to skrzynię zrobimy. Goście.
Ładunek podłożony.
O, C4 miał. Głupi skurwiel jebany. Kurwa, i C4 miał. Weź. Z tego domku strzelali do niego, Kacper.
Cel oznaczony. Możecie walić.
Zrozumiano, tragarz 2-0. Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Gdzieś chyba z tego albo z tego.